Miałem kiedyś na studiach pewnego ekscentrycznego profesora, Amerykanina, który właściwie na każdych zajęciach przypominał nam jedną zasadę. Pamiętajcie, możecie nie zgadzać się ze mną w kwestiach tego, co ja tutaj prezentuję, tych materii, które wykładam, ale dobrze będzie, jeśli będziecie mieli argumenty na poparcie tej niezgody. Zwłaszcza na końcowym egzaminie, jeśli będziecie chcieli mieć odmienne poglądy od moich, na pewno was zapytam, jakie są argumenty. Udowodnij, pokaż, że masz rację. Pamiętajcie, ja jestem z Missouri. Ten drobny szczegół mówił wszystko. Mieszkańcy Missouri, amerykańskiego stanu, słyną ze swojego niedowiarstwa. Podobno mają z mlekiem matki niemalże wyssany taki sceptycyzm. Nie kupują łatwo tego, co ludzie mówią. Raczej jako drugie imię mają pokaż mi, udowodnij mi. Stąd Missouri nazywany, nazywane bywa The Show Me State. No właśnie, ale nie trzeba daleko szukać, żeby na przykład w Ewangelii dzisiejszej znaleźć kogoś, kto jakby był świętym patronem mieszkańców Missouri, ale chyba także wszystkich sceptyków na świecie. Mowa o świętym Tomaszu. Przywykliśmy traktować tę postać nieco po macoszemu, no bo za każdym razem, kiedy odzywa się na kartach Ewangelii Świętego Jana, zawsze jesteśmy trochę zażenowani. Zawsze mówi rzeczy jakoś tak niepasujące do kontekstu. Trochę jesteśmy naprawdę zażenowani. Ech, no ale właśnie taka jest jego rola, taki jest jego urok osobisty. Tomasz, mój ulubiony bohater biblijny, Tomasz to jest ten, który mówi dokładnie to, czego inni boją się powiedzieć. Co inni myślą, ale czego boją się powiedzieć. Tomasz jest wobec tego takim głosem rozsądku, który nie daje o sobie zapomnieć. No ale chyba jest jedną z tych rzeczy, które sprawiają, że może nie jest on tak ulubionym świętym w większości chrześcijan, jest to, i że no, to takie trochę dziwne. No, trzy lata w szkole Pana Jezusa co najmniej i tutaj, kiedy przychodzi w wieczerniku do uwierzenia w to, że Jezus zmartwychwstał, no to Tomasz podbija tylko stawkę, jakby chciał, żeby to było niemożliwe. Kiedy w dniu zmartwychwstania Jezus przychodzi, to jest właśnie dzisiejsze czytanie, przychodzi do apostołów, którzy ze strachu zamknięci są od wewnątrz w wieczerniku, to nie ma tam Tomasza. Ale kiedy później wrócił i reszta apostołów opowiada mu wszystko, co, co zobaczyli, on nie chce dać wiary. I co? Dziwimy się temu? Ja się nie dziwię. Dlaczego? No zobaczcie, jeżeli rzeczywiście apostołowie przeżyli coś, to znaczy spotkali zmartwychwstałego, on ich spotkał, do nich przyszedł, to tego nie widać. No tego nie widać, bo oni nadal są zamknięci w tym wieczerniku od środka, na klucz, ciągle mieszanina lęku, rozpaczy, wstydu i tak dalej nimi miota. Ciągle są jakoś, no po prostu spanikowani, no lepiej się nie może nie wychylać, nie, poja- nie pojawiać się na ulicy, no tam ciągle jeszcze żywe są te wydarzenia, tutaj, prawda, ukrzyżowania, zmartwychwstania i tak dalej. Może nas jeszcze rykoszetem to dotknie, nie, lepiej nie wychodzić. Jak miał Tomasz uwierzyć, że oni coś czy kogoś zobaczyli zmartwychwstałego? Jak miał uwierzyć w to, że coś przeżyli? Gdyby go zobaczyli, to naprawdę by... A tymczasem my dowiadujemy się z tego tekstu Janowego, że oni nawet Ducha Świętego otrzymali, a zachowują się tak, jakby nic nie widzieli, nic nie przeżyli, z książek się dowiedzieli i mówią Tomaszowi, hello, <laughs> był tutaj zmartwychwstały. Tomasz miał wszelkie prawo, żeby nie uwierzyć. I dlatego, jak mówię, podbija stawkę. Dopóki nie włożę rąk do boku jego, palca w miejsce gwoździ, nie uwierzę. Hmm. No i osiem dni później Pan Jezus przychodzi powtórnie i jakby cały przekaz jest już w stronę Tomasza. Jakby Pan Jezus chciał, no jakby to powiedzieć, wykrzesać z tego niepokornego apostoła to, co najlepiej mu wychodziło. Czyli mówienie rzeczy, które naprawdę myślał, które naprawdę miał w sercu, a których nie miał powodu przed nikim ukrywać. Bo po prostu nie miał takiej natury ukrywania. Mówił to, co naprawdę miał w sercu. I Tomasz już nie chce nic więcej. On już nie potrzebuje żadnego dotykania, wkładania palca, nic. Tomasz mówi najpiękniejszymi słowami Nowego Testamentu. To jest najpiękniejsza deklaracja Starego, Nowego Testamentu. Tomasz mówi: Pan mój i Bóg mój. I dokładnie taki jest sens Ewangelii. Święty Jan mówi, że wiele znaków, które się wydarzyły, nie zapisano w tej księdze. Te zaś, które tutaj są pokazane, zostały zapisane po to, byście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym i abyście mieli życie wierząc w Niego. I dokładnie Tomasz jest uosobieniem takiego wierzącego. Nie apostołowie, nie ci, którzy już widzieli go wcześniej, tylko Tomasz. Hmm, zdumiewające, co? Właśnie ta jego, z jednej strony ten jego, ten, ten jego przymus wewnętrzny mówienia, kiedy nie rozumie, mówienia, kiedy ma wątpliwości, ale ta jego szczerość, że to, co w sercu, to na języku. I teraz, zobaczywszy zmartwychwstałego, dokładnie z serca pochodzą jego słowa. Pan mój i Bóg mój.
W tym wieczerniku Pan Jezus udzielił apostołom Ducha Świętego. Tchnął na nich, to jest taki obraz przypominający powołanie do życia pierwszego człowieka z drugiego rozdziału Księgi Rodzaju. Jezus rzeczywiście, dając im Ducha, tchnie na nich, jakby powołuje ich do nowego życia, teraz zupełnie nowego stylu życia. I ten Duch Święty ma ich um, ożywiać, ma ich uskrzydlać, tak żeby mogli być świadectwem przekonującym. I zobaczcie, paradoks. Przecież oni otrzymali tego Ducha Świętego w dniu zmartwychwstania, ale osiem dni jeszcze trzeba było czekać, żeby oni, dotknięci tym świadectwem właśnie sceptyka Tomasza, żeby wreszcie zrobili użytek z tego ogromnego daru, jaki otrzymali. Żeby dali się ponieść tej Ewangelii, temu cudownemu, tej cudownej relacji, którą mieli z Jezusem. I od tego momentu właściwie zaczyna się nowy rozdział w Kościele. I tylko mnie to zdumiewa, że Pan Jezus buduje praktycznie <laughs> przede wszystkim na wierze tego sceptyka. Oni dopiero dołączają, doszlusowują, można by powiedzieć. To Tomasz jest w centrum. I on jakby nadaje tempo, nadaje po prostu taki bieg wydarzeniom. Tutaj jest bardzo ciekawe jeszcze to zwrócenie uwagi, kiedy Pan Jezus daje im Ducha Świętego, mówi o pierwszym konkretnym, namacalnym owocu, który będzie z tego wynikał. Macie teraz, będziecie narzędziami Boga, przez wasze ręce będą ludzie otrzymywać odpuszczenie grzechów. To jest pierwszy, taki wręcz namacalny owoc zbawienia. Nikt, różne rzeczy możemy robić jako ludzie, no naprawdę na księżyc latać nawet, ale nikt z nas nie ma władzy sam z siebie odpuszczania grzechów. To jest zbyt jakby duże zadanie. Pan Jezus wyposaża swoich apostołów w taką władzę i mówi do nich: komu odpuścicie grzechy, będą im odpuszczone. Komu zatrzymacie, będą im zatrzymane. W tym właśnie wyraża się Boże miłosierdzie. Bóg, jako ten, który nie gardzi człowiekiem pomimo jego słabości i jego grzechów, Bóg po prostu chce go mieć blisko. I ta bliskość się realizuje, ukonkretnia, kiedy odpuszczone są grzechy tego człowieka. Tylko że to nie działa jak magia, jak magiczna różdżka, bo do tego trzeba dwojga. To znaczy <laughs> człowiek musi tego chcieć. Musi chcieć tych, tego odpuszczenia grzechów. I są i będą tacy, którzy nigdy sobie na to nie pozwolą. Po prostu nie będą tego chcieli. I to są właśnie ci, o których Pan Jezus mówi, komu im zatrzymacie, to znaczy nie da się, nie będzie dyspozycji wewnętrznej, nie będzie woli w tych ludziach, żeby, i, żeby otrzymali odpuszczenie grzechów, no, no nie zrobicie nic. I można powiedzieć, że tutaj widać granicę Bożego miłosierdzia. Bóg nikomu nie odmówi swojego przebaczenia, ale jednocześnie do tego, by ono zadziałało, potrzebny jest człowiek. W przeciwnym wypadku mielibyśmy jakiś, przepraszam, gwałt na woli człowieka.
No to jest ten słynny kazus z tym ateistą, który, który ma iść do nieba, tak? Jeżeli ktoś jest ateistą, odrzuca Boga świadomie przez całe życie, on miałby pójść do nieba. Dlaczego? Dlatego jakby to, to oznaczało, to byłoby nieludzkie, bo to tak jakby Bóg mu wykręcił rękę i wrzucił go do nieba, żeby tam był koniecznie z nim. No nie, ten człowiek przez całe życie nie chciał Boga, odrzucał go. Yy, powiedzmy, że nie mamy żadnej wiedzy o tym, że hmm, no nie, nawrócił się nawet na łożu śmierci, bo to już by zmieniało wszystko. No to po co Bóg miałby go uszczęśliwiać na siłę sobą, skoro on tego nie chciał, prawda? Innymi słowy, tutaj widać, że Boże miłosierdzie ma też swoje granice. Bóg daje wszystko na tacy, ale człowiek musi po to sięgnąć, musi tego chcieć, żeby to otrzymać. I jeśli nie chce, to można powiedzieć, Bóg odchodzi z kwitkiem. Bóg jakby i ze swoim miłosierdziem, no, nie działa nic poza tym, że jest, że czeka, że nigdy się nie zmęczy ofiarowywaniem swoich darów, ale człowiek musi chcieć je wziąć. I dlatego, jak mówię, no, Boże miłosierdzie ma swoje granice. Znaczy, nie tyle ma swoje granice, co jest ograniczone ludzką wolą. Taka sytuacja. To, że będą tacy ludzie, którzy nie będą chcieli przyjąć Ewangelii, Bożego Miłosierdzia, jest jasne, czy było jasne już od czasów pierwszych chrześcijan. W pierwszym czytaniu dzisiejszym słyszymy o sytuacji Kościoła, który już po właśnie otrzymaniu Ducha Świętego, po zesłaniu Ducha Świętego rozwija się bardzo dynamicznie w Jerozolimie. Oczywiście apostołowie grają pierwsze skrzypce, ale są tam ludzie, którzy również uwierzyli w Jezusa i którzy już nie boją się otwarcie Go wyznawać. Nie patrząc na niebezpieczeństwa, na potencjalne konsekwencje, złe konsekwencje, złe konsekwencje tych, tego wyboru, oni oficjalnie już są e, zadeklarowanymi wyznawcami Jezusa i dają się publicznie zobaczyć w portyku Salomona, czyli jednym z takich krużganków, e, które otaczały plac świątynny, czyli są na widoku publicznym. I jest tutaj bardzo ciekawa wzmianka w tym fragmencie Dziejów Apostolskich. Słyszymy o tym, że z obcych nikt nie miał odwagi do nich dołączyć, a lud ich wychwalał. Kto to są ci obcy? Właśnie dziwna rzecz. Trwa dysputa, ale ci obcy to są ci, którzy, tak można najogólniej powiedzieć, nie jakaś konkretna grupa ludzi, nie wiem, z tej czy z tamtej miejscowości, ale to są ci, którzy Boją się pewnej zmiany stylu życia, którzy już wiedzą, po wcześniejszej histo- historii z Ananiaszą, Ananiaszem i Safirą, wiedzą już, że ta grupa, że to jest coś więcej. Jeśli dołączysz tam, nie mając wewnętrznej dyspozycji serca, dołączysz tam z powodów tylko koniunkturalnych, to może się skończyć tragicznie. Wobec tego trzymają się na dystans, nie chcą, ponieważ nie są gotowi na tą przemianę serca, która jest niezbędna, żeby dołączyć do tej grupy. I zaraz w następnym zdaniu słyszymy, że rosła też liczba mężczyzn i kobiet przyjmujących wiarę w Pana. Innymi słowy, obok tych tak zwanych obcych, którzy może mieliby ochotę dołączyć do tej właśnie takiej eksplodującej, gdy chodzi o, o influencerskość grupy, są ludzie, którzy z czystego serca po prostu przyjmowali wiarę w Jezusa Chrystusa, w Pana. I ci z potrzeby serca dali się przemieniać temu Duchowi Świętemu, więc w naturalny sposób ciągnęli do tej społeczności pierwszego Kościoła. Ale to jest bardzo ciekawe, że już od początku są tacy, którzy nie przyjmą, nie przyjmą, nie chcą, boją się. Ten lęk jest tutaj bardzo ciekawy. Nie mieli odwagi. Lęk, jak zauważacie, jest właściwie wątkiem, który przewija się przez wszystkie dzisiejsze czytania. Zalęknieni byli apostołowie w wieczerniku, zalęknieni byli ci, którzy może mieliby ochotę dołączyć do chrześcijan, ale jednak okazało się, że lepiej tego nie robić, bo to może być niebezpieczne. Ale w Apokalipsie, w tym drugim dzisiejszym czytaniu, również czytamy o lęku, przynajmniej zostaje on zdiagnozowany jako pierwsza rzecz, która jest do usunięcia. O czym mowa? Początek Apokalipsy świętego Jana. Jan jest na wyspie Patmos i tam mówi, że w dniu pańskim, czyli w niedzielę, ma widzenie. Widział jakby Syna Człowieczego, który z dalszej narracji okazuje się, że jest nim Jezus Chrystus, który przechadza się pomiędzy siedmioma świecznikami. Te złote świeczniki, z każdy z nich symbolizuje inny kościół, do którego to orędzie, to przesłanie jest adresowane. I teraz święty Jan zdaje sobie nagle sprawę, że to, co przed nim się roztacza, to jest nadprzyrodzone i jakby w tym świetle on się czuje taki malutki, taki nieadekwatny, taki po prostu być może nawet jak na dłoni widzi swoje grzechy, swoje małości i po prostu boi się. Są też inne źródła lęku. Ta księga jest pisana po to, żeby pokrzepić serca pierwszych chrześcijan, którzy już do, zaczęli do, do, doświadczać pierwszych prześladowań.
To już w latach osiemdziesiątych prześladowania za Domicjana dały się we znaki. Nawet jeśli nie trwały długo, czy nie były ciągłe przez, ciąg, ciągle yy, praktykowane przez kilkadziesiąt lat, to one zostawiły swój ślad, pewien, pewien uraz w pamięci chrześcijan, którzy spodziewali się właśnie także najgorszego, że ono może wrócić. I ku pokrzepieniu serc ta księga jest pisana i jakby ona adresuje różne lęki, które chrześcijanie w tamtym czasie mieli. Ale jakby uosobieniem tych, tych chrześcijan, ale i tych lęków jest również właśnie główny bohater, czyli święty Jan. Jan mówi tutaj, że upadł jak martwy do stóp tego właśnie jakby Syna Człowieczego, Jezusa Chrystusa, a On położył na mnie prawą rękę, mówiąc: przestań się lękać. To jest pierwsza rzecz, którą Syn Człowieczy mówi. Przestań się lękać. Na strachu nie zbudujesz niczego. Nie zbudujesz relacji już bynajmniej. Nie wzniesie się gmach twojej wiary. Absolutnie nie. Przestań się lękać o to, co dziś, co jutro. Po prostu mi zaufaj. I mówi dalej, zobacz, jestem pierwszy i ostatni. To taki symbol, który opisuje Boga. Pierwszy i ostatni, początek i koniec. To są słowa, które opisują właśnie Wszechmogącego. Żyjący, choć byłem umarły. Jestem, mam klucze śmierci i otchłani. To posiadanie kluczy oznacza posiadanie władzy nad śmiercią, ale nad, także nad otchłanią, czyli miejscem, jak wierzymy, tym Szeolem, tym miejscem, które wyznajemy w Credo, do którego Pan Jezus zstąpił, do piekieł zstąpił, prawda? Wielka Sobota jakby upamiętnia ten moment. I Jezus mówi, że mam władzę nad śmiercią i otchłanią. No to kto może mieć większą władzę w tym świecie? Albo komu taka władza jest należna? Bogu jedynie, prawda? Innymi słowy, ty jesteś ze mną, zadajesz się ze mną, a ciągle masz jakieś lęki? Nie może tak być. Nie bój się, to jest pierwsza rzecz. Tutaj bardzo mi się przypomina, czy bardzo jakoś tak pasuje mi to do kontekstu mojej książki, która już niedługo wyjdzie, tu serdecznie Was zapraszam. Przy okazji yy, bardzo proszę, już nie wpłacajcie <laughs> pieniędzy na zrzutkę, yy, bo jest już za dużo pieniędzy. Po prostu ja przepraszam, nie wiedziałem, że ja to w ogóle powiem, ale nie, proszę, nie wpłacajcie już więcej pieniędzy na zrzutkę, dlatego że już naprawdę jest wystarczająco, a nawet lekko ponad i ci organizatorzy zbiórki już nie wiedzą, co z tym zrobić i nawet posądzali mnie o jakieś, umówmy się, jakieś nieczystą grę tutaj. Nie ma żadnej nieczystej gry. Doceniam waszą szczerość, kochani, ale już więcej pieniędzy naprawdę nie potrzeba. To wszystko zostanie zaraz skonsumowane na publikację tej książki i ona już niedługo będzie. Ale w tej książce mówię między innymi o wierze, że jest ona, ma swoją siostrę. Siostrą jest odwaga. Nie można wyznawać wiary bez odwagi.
Wiadomo, że dotykają nas lęki różnego rodzaju, wiadomo, że mamy ich na co dzień niemało, ale jednak lęk jest tym, co zabija relacje, a relacja to przecież drugie imię wiary. Wiara to relacja. Jeśli ktoś na przykład w takiej relacji mąż, żona, przyjaciel, przyjaciółka, przyjaciel, przyjaciel ma jakieś lęki względem tej, tej drugiej osoby, to, to to się źle skończy, to źle rokuje. Jest coś, co go niepokoi względem tej drugiej osoby, to to się... Innymi słowy, lęk to jest coś, co zabija relacje, a odwaga, czy zaufanie, odwaga, yy, która jest potrzebna do działania, ona pokrzepia wiarę. Wiara się nią zasila. Bez odwagi nie ma mowy o wyznawaniu wiary. Zobaczcie, my na co dzień też, ile my potrzebujemy odwagi, żeby no, wierzącymi być. Może to nawet jest taki papierek lakmusowy, bo często nas nikt nie będzie zabijał za to, że jesteśmy wierzący, przynajmniej tutaj w Polsce. Natomiast na pewno będą nas zabijać śmiechem albo będą próbować. W ten sposób, że jeżeli okaże się przy stole wśród nieznajomych, że jesteśmy wierzący, no to niektórzy pokiwają głowami, inni powiedzą średniowiecze, a, a inni teatralnie się zdziwią i powiedzą: o, w dwudziestym pierwszym wieku jeszcze ktoś, no fajnie, fajny skansen. To jest nieprzyjemne, to boli, ale odwaga, żeby powiedzieć, przyznać się do tego, że jestem wierzący, to jakby sygnał z wnętrza, że z moją wiarą jest wszystko okej, że ja, że, że ja ją właśnie zasilam. Nie boję się powiedzieć wprost o tym, kim jestem. Swojej tożsamości nie będę ukrywał. Pewnie, że nie ma się co z nią afiszować, narzucać się i tak dalej, i tak dalej, ale pewną, pewne rzeczy związane z moją tożsamością muszą być czytelne. Nie tylko dla mnie, ale dla tych, którzy chcą się o tym dowiedzieć, nawet po to, żeby to wyśmiać. To dla własnego takiego procesu pokrzepienia swojej wiary jest bardzo, bardzo zdrowe. Kochani, więc w tym dzisiejszym dniu, w niedzielę Bożego Miłosierdzia, słyszymy o tym, że Bóg nie brzydzi się naszymi grzechami, że absolutnie chce mieć nas blisko i Jego miłosierdzie, czyli taki sposób patrzenia na nas, który sprawia, że On traktuje nas lepiej, niż my na to zasługujemy, to jest takie zasadnicze Jego podejście do nas. Z drugiej strony Boże miłosierdzie my możemy sami ograniczyć, to znaczy możemy sobie nie pozwolić na to, żeby tego miłosierdzia zaczerpnąć. Jego pierwszą oznaką jest odpuszczenie grzechów. My to wiemy, że w sakramencie pokuty bardzo często korzystając z tego na pewno czujemy, czy to jakieś uczucie lekkości, czy to no w ogóle takie, taki inny oddech, można powiedzieć, wiary. Ale możemy sobie na to nie chcieć pozwolić, po prostu rezygnować z tego świadomie i w ten sposób stawiamy granice Bożemu miłosierdziu, prawda?
I innymi słowy paradoks. Miłosierdzie nieskończone, ale człowiek może mu postawić granice. Zawsze będą tacy ludzie, którzy podszyci lękiem nie będą chcieli wejść do naszego grona, choćby dlatego, że będą się obawiać, że za dużo trzeba będzie zmienić w swoim życiu, że Duch Święty wywróci ich serce do góry nogami, tak samo i życie. O tym czytamy także w Dziejach Apostolskich. No i wreszcie na koniec słyszymy w, w Apokalipsie słowa: nie bój się, ja mam całą władzę w tym świecie. Choćby nawet ktoś próbował udawać nie wiadomo jak potężnego, do mnie należy cała władza. I wydaje mi się, że jedno z zasadniczych przesłań dzisiejszych czytań jest takie. Jeżeli masz jakieś lęki, które cię paraliżują, wszystko jedno na jakim tle, niekoniecznie muszą być one związane z wyznawaniem wiary, ale jeśli są jakieś lęki, które cię paraliżują, to być może to słowo właśnie jest dzisiaj do ciebie. Nie lękaj się, przestań się bać. Ja jestem z tobą, mówi Jezus, i twój lęk zabieram. Pozdrawiam serdecznie, ksiądz Dariusz Iwański.